Okej. Witam. Yy, co? A, bo <laughs> Jezu, cały czas zapominam. Yy, siema. Witam w kolejnym odcinku na kanale z Bedwarsów. Mam nowe konto od T E C jeden. Więc yy, no. No. <laughs> Będzie trochę inaczej. W sensie mam na myśli, że musiałem wbijać, no, musiałem grać kilka gier nie Bedwars, tylko różne jakieś arkady i coś. Ale nie wiem, w sensie formu, forma formą, nie wiem, czy ja miałem jakąkolwiek, ale coś tam potrafię w końcu. W sensie jak nie ma lagu, bo teraz na pewno ile w ogóle? dwieście siedemdziesiąt F P S, no to no to Sigma. <laughs> Tak powiem, że Sigma. Czemu nie? Buduję łóżko, bo ten ode mnie już w ogóle poszedł. O Jezu, jednego mi brakuje. Dobra, obuduję to i w sumie... Ej, wystraszyłem się tak strasznie. Aha. Już nas atakują z dwóch stron. W sensie na pewno jestem lepszy niż wtedy. Tego to jestem pewny akurat. I na pewno chociaż troszkę lepszy od nich. Ten spadł. Chyba że ja też spadnę. Sobie ukradnę diaksy. Zabuduję im przejście. Ale... No co za chłop. Telereku. Kalarepa. Ech. Ej, nie wiem czemu ja to ja do nich pokazuję, ale... Niech będzie. Ale im się słaba akcja akurat zrobiła. Chłopie. Szybko, bo już mnie tamten szarżuje. Czy on tu jest? Nie, ale teraz jest. No, co jest? Nie mogę skoczyć. A, bo tu nie było tego.
O kurde. Z jednym serduszkiem, ale lecę mu pomóc. Albo nawet nie wiem, jak w sumie pomóc. Mogę też zrobić odcinek z życia w P V P, ale nie wiem w sumie, co z tego będzie. Oj. O! Ej, nie, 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 to było takie gówniane. Mogłem jeszcze trochę tam podbiec, ale to będą jacyś więksi przeciwnicy chyba. W sensie... Mleko kupiłem! Po co mi mleko? Wypiję to. Jezus Maria, przez przypadek mleko kupiłem. Muszę sobie podgłosić. Aha. Niech będzie też i tak.
Musashi Sensei.
Okej. Co? Ej, ja nie wiem, czy to będzie na nagraniu widać, ale to tak zlagowało. Okej. Ale co ten chłopek robi? Dobra. Dziwnie strasznie daleko mnie odbijał. A może bo miał och, tego... Jak to jest? Sharpnessa. W ogóle nie wiem, czy to coś zmienia, ja też gadam. Dobra, a nie, ja wiem, że już nie mam łóżka, więc lecę se. No właśnie. I tak nie miałbym szans. Bo mnie nawet połowy H P nie miałem. Różowych nie ma, a okej. Okej. Jest git. Chyba.
O! Nie gadam też za dużo, ponieważ jakby... Czekaj, on jest u nich?
Musashi Sensei.
Lecę do niego. Pomóc mu. Ej, co? Co to było? Ej, nie, bez kitu coś mnie od boku biło. Coś mnie od boku biło. Pewnie, ale nie, bo cheaty są wykrywane od razu. Chyba że ma na takich mega, mega małych ustawieniach cheaty. Ej, przysięgam, ja nawet sprawdzę nagranie potem, że mnie biło od boku. No co ty, chłopie, robisz? Obuduj łóżko. Ja raszuję, jak spoceniec jakiś. Ale boję się, że spadnę, bo tracę kontra... koncentrację. O! Gdybym miał więcej bloków, to bym to zrobił. Ej, nie, czy on serio nie obudował tego? Chłopie, nie popisałeś się! Typie. Dobra, ja wybombiam od niego. Narka. To, to... Aha. Okej. Okay. Ja tu z jakimiś randomami gram te dwójki, więc kurde, w sumie to nie wiem, jak to będzie. Ten na przykład to był jakiś totalny nubek. Tylko se spojrzał i patrzył, jak na niego lecą. Klikał myszkę i nic nie robił, ale ważne, że klikał, okej? Ważne, że... Ej, tu jest taki w ogóle zarąbisty spot do, do chowania się. I tak czekasz na strefę. Madzia Bambik dwanaście. O Jezu. Dobra, wytrzymam chyba. O, ta chociaż sama obuduje beda.
O! No! Ee, nie mogłem postawić. Ej, nie, czasami są takie lagi. Chyba że ja po prostu... No pewno ja nie umiem budować. Jak to zawsze. Czemu miałbym umieć? O, ten też nie umie. Po prostu nie mam takiej myszki zawalistej. Jak te wszystkie takie...
Мы из поколения мужчин, выросших женщинами.
O, i po co ja tu idę w ogóle, jak ja nie mam tego dobrego.
Поможет ли другая женщина в решении наших проблем?
O, dzięki, pomogłeś mi. Wybombiam. Co ty zrobiłaś? Co to jest? Czemu on nie wyjął wełny? To, to, to w ogóle jest coś. Aha. trzynaście kapik jeden jeden jeden. Nieźle, przyznam, nieźle. Bardzo w ogóle. Co ty, babo, robisz? Masz tutaj coś. Kurde. Dobra. No to to by było na tyle z tego odcinku. Żadnego winka nie zrobiliśmy. Teraz bym pewnie zrobił, ale przez to, że spadłem. Jestem Steve'kiem oczywiście. Alex. Jednak Alex jestem. No, to zostawcie suba, łapkę. Do widzenia. Żegnam się. Siemka i miłego.